Szanowni Państwo, w imieniu Jego Magnificencji profesora Witolda Stankowskiego, rektora Uczelni Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Oświęcimiu, pozwólcie Państwo przyjąć zaproszenie na szósty Bal Akademicki w nowej formule, w ciekawym miejscu. Bawimy się i pomagamy.
Gości balu akademickiego, który odbędzie się u nas w restauracji La Rossa już 22 lutego, będziemy mieli przyjemność poczęstować wieloma specjałami kuchni polskiej.
Szanowni Państwo, zima w pełni, karnawał. 22 lutego spotykamy się wszyscy na uroczystym, szóstym charytatywnym balu akademickim Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Oświęcimiu.
Szanowni Państwo, pięcioletni Adrian był jak wszystkie inne dzieci. Tydzień później był już w szpitalu w Prokocimiu z jedną z najgorszych możliwych diagnoz: nowotwór pnia mózgu.
Będzie m.in. schab faszerowany porem, serwowany w sosie pieczeniowym. Będzie też wiele specjałów kuchni polskiej na tak zwanej zimnej płycie. Będzie m.in. genialna swojszczyzna, którą serwujemy w naszej restauracji od lat. Będzie również torcik czekoladowo-owocowy, serwowany, co już jest akcentem europejskim, na sosie kaktusowym.
Ja w imieniu swoim oraz zespołu muzycznego Wabank chciałam Państwu zagwarantować moc atrakcji i świetną zabawę. W naszym wykonaniu usłyszycie Państwo przeboje muzyki nie tylko polskiej, ale również zagranicznej. Mam nadzieję, że wspólnie spędzimy miły czas i będzie fajnie. Zapraszam serdecznie, Kamila Sibik.
Jak sami Państwo słyszycie, nie może Was zabraknąć na tym balu, na balu, na którym będzie tyle znakomitych i smacznych potraw. Zapraszam serdecznie. Sebastian Szrom, szef kuchni restauracji La Rossa.
Razem z wolontariuszami Małej Orkiestry Wielkiej Pomocy staramy się pomóc w leczeniu i rehabilitacji dziecka. Mamy nadzieję, że Wy też dzięki uczestnictwu w tym balu pomożecie nam pomagać. Spotkajmy się na tym balu i pomóżmy małemu Adriankowi. Albert Bartosz, prezes Fundacji Mała Orkiestra Wielkiej Pomocy. Do zobaczenia.